Ja jeszcze nie mam rysunku. Ale ja mam.
Pamiętam, jak bawiłam się w chowanego, skakanie po trzepaku, gdzieś tam robienie bazy. Tak, absolutnie to było moje dzieciństwo. Więc z ogromną przyjemnością teraz tworzę takie warunki dzieciom, więc my też mamy tutaj błotną kuchnię. Tworzymy taką trochę leśną rodzinę. Gdy się spotykamy na naszych zebraniach, to bardzo często przeradzają się one później w takie większe spotkania. Również organizujemy biwaki. Jeżeli chodzi o inspirację, to czerpaliśmy ją z rozwiązań, które są w Skandynawii. I tak kawałek po kawałku, czerpiąc, ucząc się, oglądając, tworzyliśmy to miejsce i w 2020 roku udało się pozyskać nam fundusze europejskie, dzięki którym mogliśmy stworzyć to nasze przedszkole. Staramy się stwarzać dzieciom takie warunki, żeby miały jak najlepsze miejsce do tego, żeby we własnym tempie móc się rozwijać. Fundusze europejskie były dla nas absolutnie kluczowe. Począwszy od tego, że nie udałoby się bez nich stworzyć naszej bazy, infrastruktury, w ogóle tego miejsca, to pozwoliły one nam również przebyć różne szkolenia, dzięki którym teraz to prowadzimy. Pozwoliło nam to na to, żeby to miejsce stało się naprawdę ulubionym miejscem dzieci, rodziców. Stworzyliśmy wspaniałą społeczność, która siebie wspiera. My sobie pomagamy i jest to podstawa i baza do tego, żeby szerzyć ducha leśnych przedszkoli, takiego wychowania bliżej przyrody, emocji i potrzeb.